Szanowni Państwo, chciałem zaprosić za Państwa pośrednictwem wszystkich mieszkańców Starachowic do udziału w konsultacjach społecznych, które rozpoczynamy na temat zagospodarowania Parku Miejskiego w Starachowicach. Te konsultacje rozpoczynamy 16 września, one zakończą się 16 października i będą prowadzone w różnych formach. Taką najbardziej innowacyjną i nową formą prowadzenia konsultacji społecznych w ramach przygotowania do rewitalizacji Parku Miejskiego będzie zorganizowanie przez nas spotkania w formie pikniku dla mieszkańców naszego miasta, które odbędzie się 21 września o godzinie 17 na placu w Parku Miejskim od strony ulicy Radomskiej. Wszystkich mieszkańców z całymi rodzinami serdecznie zapraszam, dlatego że kilka firm z terenu naszego miasta zdecydowało się włączyć w organizowanie tych konsultacji. Będą atrakcje i dla dzieci, i dla osób starszych i wtedy będziemy dyskutować również na temat tego, w jaki sposób Park Miejski ma być w przyszłości zagospodarowany. A przypomnę, że jest to jeden z projektów, które wchodzą w ramach tak zwanej modelowej rewitalizacji miasta, na którą uzyskaliśmy środki z Ministerstwa Rozwoju jako jedna z 20 gmin w Polsce, na których to gminach mają wzorować się inne samorządy w naszym kraju. W związku z czym zależy nam na tym, żeby mieszkańcy aktywnie uczestniczyli w tych spotkaniach, aktywnie brali udział w konsultacjach, zabierali głos nie tylko podczas tego spotkania, o którym wspomniałem przed chwilą, ale również poprzez formularz, który jest dostępny na naszej stronie Biuletynu Informacji Publicznej bądź stronie Starachowice EU w zakładce Rewitalizacja. Serdecznie zachęcam wszystkich mieszkańców do tego, żeby w tych konsultacjach zabrali głos.